Co w przypadku, jeżeli matura nie pójdzie ci tak, jakbyś tego chciała, bądź jakbyś tego chciał? Dziś film to nie jest łagodzenie pogłówce, tylko twarde dane, bo będziemy tutaj używać dla odmiany również danych statystycznych, ogólnopolskich badań, które pokażą nam, że faktycznie nie ma się czego bać. I nawet gdy ta matura tobie nie pójdzie, no to zaraz się dowiemy w tym, przesłuchując cały ten podcast, że nie koniec świata, słuchajcie. Nie koniec świata, zawsze są wady i zalety, o czym, o czym, em... Warto pamiętać nie jest tak do końca, że nie dostając się na tę wymarzoną uczelnię, coś się stanie z Twoim życiem i nie, nie zrobisz tego, co w życiu chcesz zrobić. Cześć, ja nazywam się Emil Lipski, to jest kanał i podcast Niedziela z Emilem, bo to już jest 18. Słuchajcie, podcast tego, tego formatu naszego co niedzielnego, gdzie w niedzielę wieczorem można słuchać i na Spotify'u, to link jest w opisie, i na YouTubie tego właśnie podcastu, gdzie poruszamy sobie tematy dla młodych ludzi i jednym z takich tematów są matury, studia. Praca, własna firma No wszystkie takie rzeczy, które tak naprawdę dotyczą każdego z nas Jeżeli się ten przekracza tą barierę Tam nie wiem, 16, 18, 20, 25 lat To się o takich rzeczach niestety Z reguły zaczyna myśleć Choć nie wszyscy, choć nie wszyscy moi drodzy o co chodzi z tymi danymi? Ja trochę poszperałem, i żeby moje takie, jakby, myślenie, co na ten temat sądzę, jeżeli chodzi o wybieranie kierunków, o tą maturę i tak dalej, no to słuchajcie, okazuje się, że. Podparcie tego danym jest bardzo proste, bo moje wnioski pokrywają się prawie 100% z tym, co będę też chciał wam dzisiaj przedstawić. Także to dobrze, bo nie, będę musiał, nie będziemy musieli walczyć, że tutaj jedne dale mówią, tak, a ja się tam sprzeciwiam z wami i mówię, nie, jednak to nie, jednak matura jest najważniejsza i to jest najważniejsze, co musisz zrobić w życiu. No bo od tego, słuchajcie, trzeba zacząć. O, o, o tym, czy ta matura będzie, no to żeśmy sobie w ostatnim podcaście rozmawiali, chyba w 15 albo 16. Tutaj macie gdzieś link na karcie, więc nie będę tego powielał, ale no uznajmy, że ta matura jest i, i prawdopodobnie będzie. Także mamy tę maturę, no i e, dla kogo wysłuchajcie, zdajecie tę maturę? Bo na ten temat trzeba e, sobie zacząć mówić. Jeżeli dla siebie i dla siebie się uczycie. No to słuchajcie, skąd ten stres? Bo wiele osób do mnie teraz pisze, na przykład na Instagramie, że się strasznie stresuje, że to już ostatnia prosta, że Matko Święta, już chcę mieć tę madurę ze sobą i tak dalej, i tak dalej. No ale słuchajcie, skąd ten stres? Ja mam, ja mam e, takie porównanie, jak na przykład zdawałem prawo jazdy, pamiętam to doskonale, bo ja już bo ja na prawo jazdy czekałem na tą osiemnastkę, żeby móc je po prostu już e, zdać, odebrać, bo, bo robiłem je dużo wcześniej, żeby jak najszybciej je zrobić. No i słuchajcie, z czego wynika na przykład stres na prawo jazdy i porównując to do stresu maturalnego. Z tego, że coś się bardzo chce zrobić dobrze. Tak samo z prawo jazdy. Stoisz, znaczy albo siedzisz w tym pomieszczeniu, czekasz, wyczytają Emil Lipski, idziesz do instruktora, no i się okazuje, że ten stres się pojawia, no bo chcesz po prostu je zdać. Chcesz mieć to za sobą i mieć to zrobione. Ja powiem wam teraz szczerze, że myślę, że to jest dobre porównanie i powiem wam, że ja na prawo jazdy lekko się stresowałem. Dlaczego tylko lekko, choć niektórzy to tam prawie mdleli w tej, w tej poczekalni. Ja sobie przyszedłem sam, bez żadnej grupy wsparcia, jak to się mówi, bez żadnego zaplecza, obstawy. Przyszedłem z batonem, słuchaj. Zjadłem tego batona przed samym tym, mówię, a cukier trochę. Ja cukier odstawiłem wtedy już od 3-4 lat cukier odstawiłem. To w sumie też ciekawe. No i moi drodzy, siedzę w tej poczekalni i dopiero jak już ten wyczytał mnie tam, pani albo pan, no to faktycznie ten poziom stresu mnie troszkę wzrósł, ale nie do końca jakby to byłem taki, nie rozumiałem, czego to prawo jazdy tak ludzie demonizują. No i wiecie z czego to wynika? Wynika to z tego, że byłem w, no, w mojej takiej ocenie dobrze przygotowany do tego. I tak samo jest z maturą. Jeżeli wy się teraz mega stresujecie, to są według mnie dwa powody. Pierwsze, to chcecie... Dla kogoś to o tym zaraz, albo dla samego siebie, bo to nie wszyscy się uczą dla rodziców czy dla rodziny. Chcecie coś zrobić, czyli osiągnąć taki wynik, by dostać się na taką uczelnię, bo każdy mówi, że ta uczelnia jest super i najlepiej na nią iść. Nikt nie wie dlaczego, ale prestiż uczelni bierze się z tego, że dużo osób idzie z dużym wynikiem na to uczelnie, więc są wysokie progi, więc każdy chce tam pójść, no i z tego to wynika. No i albo druga opcja, nie jesteście dobrze przygotowani. No, i tutaj się pojawiają schody, bo czasu jest mało. No i co zrobi w przypadku, gdy ta matura nie idzie wam dobrze? Jesteśmy post factum, czyli zakładamy już teraz, bo trzeba o tym sobie powiedzieć wcześniej, że matura wam po prostu nie poszła dobrze. I dlaczego? Słuchajcie, ten film was jeszcze yy, na dodatek ma uspokoić. No, dlatego że nawet jeżeli na wymarzony kierunek się nie dostaniesz, to jak to e, wyczytałem w badaniu, już słuchajcie wam tutaj przytoczę, gdzieś mam notatkę. 53% Polaków pracuje nie na tym stanowisku, z którego ma wykształcenie. Czyli ponad połowa osób w tym kraju nie pracuje w tym zawodzie, w tym wykształceniu, w tym kierunku, w którym się kształciła. Co wam, to, co wam to pokazuje? To dajmy na to, około połowa z was, nawet jeżeli się nie dostanie, bądź się dostanie nawet na swoje wymarzone studia, to okaże się, że co druga osoba oglądająca ten film będzie pracowała w zupełnie innym sektorze, w innej e, jakby branży będzie robiła karierę i tak dalej, i tak dalej. Widzicie paradoks tego? Już na starcie dwie, e, jakby jedna, wystawiamy dwie osoby, jedna z nich to, że dostała się na wymarzoną uczelnię, to nic, bo i tak będzie robiła cokolwiek innego. To jest jedno. Kolejna sprawa, moi drodzy, z samą tym demonizacją tej matury, bo to o tym już bardziej wcześniej, nie post factum, jako źle na matura, ale przed, to moi drodzy, ja bym tutaj chciał uspokoić wszystkich maturzystów tegorocznych, i przyszłorocznych, i jeszcze za czterorocznych, jak będą słuchać tego materiału, że niestety, ale no, tego nauczyciele w liceum, no, może ci mądrzejsi powiedzą, że matura to jest papierek, słuchajcie, którego nigdy nie użyjecie. Oprócz jednej sytuacji. Dostania się na studia. Cała wasza edukacja do tej pory, którą em, żeście zdobywali, nie z przedmiotów, które są tak zwane zapychacze, czyli nie zdajecie z tego matury, no to okazuje się, że ta wiedza jest po to, żeby się dostać na studia. Żeby napisać rozszerzenie z danej matury i dostać się na studia. Tyle i aż tyle. Bo większość, bo duża część osób ma takie przeświadczenie, że na przykład pisząc dobrze matematykę, idąc na zarządzanie tej matyki, matema matematyki, będzie używało bardzo dużo. No i co uczelnia to obyczaj, ale faktycznie może się okazać tak, że wiele rzeczy wy się będziecie uczyli zupełnie innych. To nie jest tak, że studia to jest czwarta klasa, czy tam piąta klasa liceum i jest to przedłużenie. Może się okazać, że będziecie się od zera uczyć w ogóle czegokolwiek innego. I nic wam się z tego nie przyda. Na niektórych kierunkach okaże się, że to są dobre podstawy, że na przykład ktoś umie liczyć pochodną, no to to już ma, ma, ma jakby jest do przodu, bo, no bo nie musi tego jakby być na wykładzie, nie wiem, cokolwiek powtarzać, pamięta to, nie, z liceum i tak jest, na przykład, no już jeżeli jesteśmy przy tej matmie, to, to zostańmy e, przy niej, no i faktycznie... E, no niestety, no trzeba sobie to powiedzieć. Matura to jest bilet, bilet często jednorazowy. Rozumiecie? Często bilet jednorazowy, do którego się stresujecie, a to jest jednorazowy bilet, żeby dostać się na uczelnię. No jeżeli ktoś bierze drugi, trzeci kierunek, no to okej, okay. dwu-trzyrazowy, wielokrotnego użytku bilet. Słuchajcie, bilet Wy to wy y, piszecie, dostajecie te wyniki i koniec, nikt do tego nigdy nie wróci najprawdopodobniej. Myślę, że 10% może maks osób sobie przypomni, że ma maturę za 5 lat. Znaczy, że jakie... Nie będziecie pamiętać nawet wyników, nic nie będziecie pamiętać, słuchajcie. Bo to jest tylko i wyłącznie etap dla was teraz to jest bardzo ważne. Bo no, o czym macie myśleć? O tym, żeby bograć na kompie? No wi wiadomo, czy wrócić fotkę na Instagramie. Nie. Wiecie, zapozować. No faktycznie, no, jeżeli ktoś chce, jakby brać, brać traktuje sam bitny, traktuje życie serio, no to, no to teraz to jest ten czas, nie? No, macie, uczycie się i tak dalej. Ale faktycznie, maturę nie można porównywać do tego, że jeżeli źle ją napiszecie, no to już koniec świata, matko święta, a ja nie zrobię tego, Emil. Za dwa tysiące brutto. Całe życie. Niesamowita sprawa. Słuchajcie, idąc dalej. Okazuje się, że dostajecie się na tą ym, niewątpliwie wymarzoną uczelnię, wymarzony kierunek, i okazuje się, że dużo osób, tutaj nie mam akurat danych, ale dużo osób rezygnuje. Okazuje się, że to nie to. Bo studia na papierze, że to jest napisane, słuchajcie w Polsce, że tam będziecie robić, nie wiem, roboty, będzie herbatę wam robot będzie przychodził. No okazuje się, że to takie oczekiwania rzeczywistość, nie, takie te memy. czyli że no nie wiem, tutaj macie robot, sam robi herbatę. Okazuje się, że ten, ten robot to jest to jest ceramik, który rusza lewo, prawo. Rozumiecie? Polskie uczelnie to nie jest, to nie jest film. Nigdzie nie jest dobrze w szkolnictwie wyższym, bo zawsze każdemu coś innego przeszkadza. No ale faktycznie to nie jest tak, że idąc na tą nierewelacyjną uczelnię, może się okazać, że to jest w ogóle nie dla ciebie. I zobaczcie, ktoś zakół, nie wiem, pół roku siedział, uczył się i tak dalej, okazuje się, że to nie dla niego. O, poprawia maturę. Za rok, bo to nie dla niego. A, brakuje mu rozszerzenia z czegoś. I znowu ten proces. Znowu się trzeba uczyć, znowu się trzeba stresować i tak dalej, i tak dalej. Co drugi, co drugi Polak, ponad co drugi Polak w tym kraju i tak nie pracuje w zawodzie, więc co to pokazuje? No, faktycznie nie ma co się stresować, słuchajcie, nie ma co się. Um... Stresować. Zacznijmy również, czy nie zacznijmy? No, idąc dalej, mm, tutaj teraz dla osób, które, które, które mm, słuchają, a nie oglądają, teraz na ekranie przedstawiam mapkę. Jest to mapka po pierwszym roku pracy z zarobkami brutto. Jest to mediana zarobków spodziewana województwa. Co się dzieje z tym monitorem? Czego on się nie odpala? Dobra, już się odpala. No i nie trudno się domyślić, że, na przykład, w takim moim lubelskim będzie to wyglądało najgorzej. Poczekajcie, ja sobie odpalę w tym czasie, żeby wiedzieć, się wam przytoczyć. No i faktycznie, takie lubelskie to jest na przykład 2787 zł. Także nie jest, nie jest za dobrze, bo to bo na przykład dla porównania. No, tutaj Śląsk 3 około 3000, i tak dalej, i tak dalej. No, ale zobaczcie, co napędza Warszawa. Słuchajcie, co napędza Warszawa. E, Warszawa napędza to, że, tak jak sobie teraz sprawdziłem, 3500 tysiąca brutto to jest małopolskie, a mazowieckie to jest 4000 zł brutto. Najwyższy wynik. Dlaczego w ogóle o tej mapce wspominam? I dlaczego to jest w ogóle w kontekście niezdania dobrze matury? Bo myślę i stawiam tutaj taką tezę, że większe znaczenie ma to, gdzie pójdziesz na studia, a nie na to, na jaki kierunek i na jaką uczelnię. Dlaczego? No dlatego, że w Warszawie zarobisz najwięcej hajsu, najwięcej wydasz, ale najwięcej zarobisz. Zostając w Lublinie, na moim przykładzie, no fajnie, bo są niższe koszty utrzymania, ale widzicie, że 1 trzecią, dobrze liczę, 1 trzecią mniej zarobków masz na starcie po pierwszym roku bycia magistrem. Mediana. No ciekawe to jest, słuchajcie. Ja ryzykuję naprawdę stwierdzenie, że lepiej już się wyprowadzić na gorszy kierunek, gorszą uczelnię, ale iść do miasta, w którym się zarabia więcej pieniędzy. Rozumiecie? Tak jest teraz ten kraj nasz podzielony. To są głównie aglomeracje, gdzie na przykład, nie wiem, idziesz Wrocław, idziesz Warszawa, idziesz Poznań, idziesz Trójmiasto i miasto wojewódzkie, Białystok czy Lublin, no niestety w mojej ocenie na rynku pracy wyglądają tragicznie. W niektórych branżach. W niektórych może jest okej, okay, dobrze, ale w niektórych jest tragicznie, no. No i trzeba sobie to powiedzieć jasno. Że to, że ci matura nie pójdzie i pójdziesz na gorszą uczelnię, ale i tak w innym mieście, no to i tak jesteś w domu, no. No, gorsza uczelnia. Może będziesz miała więcej, będziesz miał więcej czasu na to, żeby pójść do pracy. I tu przychodzimy do bardzo ważnej statystyki. Ojejku, jak ona była ważna, jak ja już chciałem jej powiedzieć od razu, ale to nie można, żeby tam wiecie. Trzeba wynagrodzić tych, co słuchają do końca tych podcastów. Moi drodzy, 36% osób, tyle osób pracowało lub było samozatrudnionych przed dyplomem. 36% Osób. Jedna trzecia około osób pracowało lub było na samozatrudnieniu przed odebraniem dyplomu pierwszego stopnia. Jeżeli dobrze pamiętam, pierwszego stopnia. Czyli zobaczcie, że wy idziecie teraz, źle wam poszła matura. No, coś tam nie pykło. Dobra. Idziemy do innych. I, i Kasie, Kasi lepiej poszła, Tomkowi gorzej poszła. Tomek, idziecie do tego samego miasta. Okazuje się, że Tomek przez to, że poszedł na gorszą uczelnię, mniej prestiżowo, bo, bo rodzice się nie mogą pochwalić, że ich dziecko studiuje na Politechnice Warszawskiej. Matko święta, jak to pięknie, dumnie brzmi. Sąsiad jest zazdrosny. Słuchajcie, ale już abstrahując od takich rzeczy. Rzeczy, choć też to zaraz poruszymy. No to okazuje się, że Tomek ma. No dobrze, troszkę gorsze te uczelnie. No, mam ma więcej czasu wolnego. No i okazuje się, że Tomek idzie do pracy. No, a Kasia, niestety, choć w prestiżowej uczelni, musi się uczyć, ona musi zakuwać, ona musi siedzieć z książkami. Kolokwia zdaje na piątkę, no i co z tego? Może się ubiegała o stypendium naukowe. No, niesamowite rzeczy, tylko Tomek jest w pracy. No i Tomek jest w pracy, moi drodzy, Tomek jest w pracy. No i co się okazuje? Tomek jest w tych 36% i on zarabia. I on zarabia 3383 zł brutto. A Kasia jest w 64% i ona zarabia, uwaga, 2140 zł brutto. Tomek zgarnia na starcie połowę więcej, połowę więcej niż Kasia, a prawdopodobnie mógł skończyć e, gorszy kierunek. Ale pracował, bo miała na to czas. Kasia nie miała, ale ma prestiżowy kierunek. Jak to pięknie brzmi w Sylii. No ale żeby nie było tak za wesoło, że teraz każdy, no to po co mi te studia? Jakieś tam, widzimy na byle co, robimy papierek? E, informatyka tu czy informatyka tu, nie ma znaczenia, przecież starczy zrobić papierek, pójść do pracy i tak dalej. No ale z drugiej strony, żeby nie było tak za wesoło za kolorowo, no to do tej pracy trzeba pójść. Nie patrzę teraz na to, co się dzieje teraz, bo ja myślę, że ogólnie przez tą sytuację, którą mamy teraz na świecie, zmieni się model. Będzie więcej pracy zdalnej, będzie. Bo po co mają firmy płacić za biura, nie? To biurowiec to nie jest 5 zł, jeszcze w Warszawie na przykład. No to po co? Wyślijmy ludzi na zdalnie. Niech siedzą w piwnicach swoich i, i niech po prostu pracują, nie? I to samo jak widać, niektóre rzeczy da się zrobić zdalnie i w końcu firmy widzą, że to nie jest tak, że Bolak będzie oszukiwał i zdalnie tej pracy nie będzie robił. Będzie robił. Będzie jeszcze nawet może lepiej skupiony niż na Open Space, gdzie wszyscy gadają. No ale to już takie, słuchajcie, już dygresje do tego, jak już będziecie pracować w korpo, jak to tam będzie, będzie takie życie wyglądało. No ale wracając do przyjemnego tematu, mm, rozmawialiśmy o, o tym, że nie jest to kolorowe, że faktycznie to, to. czym się różni ten gorszy kierunek? No, różni się tym, że ciężej będzie, słuchajcie, pójść do pierwszej pracy. Znowu mamy, dwie, dwo, znowu mamy dwóch naszych bohaterów na potrzeby. Tego dobrze, że w ogóle pamiętam imiona. Jest Kasia, jest Tomeczek. No, i Tomeczek okazuje się, że do tej pracy poszedł na drugim roku studiów, nawet dziennie. Da się. Jakoś się da. Pracuje już od pierwszego roku e, dziennej, dziennej informatyki. No, i okazuje się, moi państwo, że hmm, Tomek miał ciężej. Bo były, była taka sytuacja, że Kasia była na tym lepszym, nazwijmy to bardziej prestiżowym kierunku, czy uczelni. No i koleżanka Kasi była sprytniejsza. Ona nie musiała mieć ze wszystkiego piątki. Wystarczyło jej do zaliczenia trójeczka, Piękna, trójka, 51% na kolokwium. Proszę bardzo, pani również zdaje ten przedmiot. Okazuje się, że koleżanka Kasi, będąc na tym samym kierunku, ona również startuje do pracy. No i Tomek na tym gorszym kierunku również w tym samym startuje do pracy, no i teraz jesteście pracodawcą. Ja chcę u was się zatrudnić. Kogo bierzecie? Mnie, gdzie to jestem tym Tomkiem i troszkę gorszy kierunek? Czy bierzecie koleżankę Kasi, która jest na tej samej pozycji, tego samego rocznika, nie patrząc na, na płeć? Bo, bo dlaczego? To nie ma znaczenia w tej historii. No to okazuje się, że ktoś będzie chciał z tej niby prestiżowej uczelni wziąć takiego abs prawie absolwenta, nie nazwijmy to. Po prostu studenta. Brutalna prawda, brutalna prawda, nigdzie nie jest dobrze, jak się okazuje. No, nigdzie nie jest dobrze, to tak samo słuchajcie, jak z piciem wody. Ktoś by powiedział, że no, od wody nic może się nie stać, picia wody, no ale zobaczcie, znowu, w jedną stronę, za mało wody, będziesz czuł się spragniona, spragniony. W drugą stronę, można od wody również, niestety, powiedzieć sobie: Papa pa na tym świecie od przedawkowania wody złoty środek, na każdym podcaście w każdym filmie to mówię, swoją drogą, jeżeli ktoś by się chciał obejrzeć, sobie posłuchać teraz o tej metodzie, jak się uczyć do matury jeżeli zostało już tak niewiele czasu, to również gdzieś tutaj będzie karta i w lewym górnym rogu będziecie sobie mogli po tym podcaście przejść klikając w lewym właśnie górnym rogu no ale faktycznie słuchajcie, to jest, to jest ważne to jest ważne, żeby mieć to na uwadze, że to jest ważne, żeby mieć to na uwadze że faktycznie um, wybór kierunku, wybór uczelni, a wybór miasta, co jest według mnie najważniejsze w tej całej układance, jest, e, w, zależnie jak na to patrzeć, Troszkę bardziej e, ważny, troszkę, znaczy troszkę e, jest ważniejszy, jest mniej ważny. Układając to wszystko do kupy okazuje się, że na kostce Rubika macie trzy kolory pod rząd, nie? I, I albo całą ścianę. I faktycznie ten każdy element to jest taki, taka mała kosteczka na, na tej kostce Rubika. No nie wiem, teraz to słuchajcie na poczekaniu wymyśliłem. Faktycznie, no słuchajcie, przypominając, trzy do 200. To jest kosmos, to jest słuchajcie kosmos, więc co to pokazuje? Idziecie do pracy na studiach i już jesteście lepsi, w lepszej sytuacji niż 2 trzecie Polaków w tym kraju, rozumiecie akcję? No, dla mnie konkluzja jest prosta, jak najszybciej zaczynać pracę w kierunku lub około kierunku, po prostu zaczynać pracę etatową, pracę zawodową, karierę zawodową jak najszybciej e, tylko się da, no to pokazuje to. Hajs do, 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 do milenialsów do nas, dla nas, milenialsów do ludzi, e, m, do ludzi pieniędzy e, i szybkiego postawania na Instagramie zdjęć, to na do nas trafia szybki hajs, mie co miesiąc połowę więcej masz na starcie. No Eureka słuchajcie, Eureka Teraz zacznie się atak słuchajcie, że no ale tam mi rodzice każą, bo oni tam chcą, żebym ja poszedł na nie Automatykę i robotykę to brzmi tak pięknie i tak dalej i tak dalej No tutaj słuchajcie już niestety, to chyba trzeba em, po prostu porozmawiać z rodzicami Jeżeli macie taką sytuację, że faktycznie może się okazać, że iść chodzenie na takie hype'owane kierunki Bądź hype'owane... Mm, uczelnie, może się okazać, że jest to błędne, że faktycznie na przykład nie dajecie sobie rady i tak dalej. Wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. To jest, mi się wydaje, dobre podsumowanie tego, a najlepiej jak najwięcej sprawdzać takich właśnie danych z których wynika, że no jak najszybsza praca będzie najlepszym rozwiązaniem i czy teraz ty to połączysz na kierunku lepszym, czy na gorszym, czy na takim, czy owakim, to ja ci tego nie powiem, no bo no bo bez sensu by to było w różnie z fusów, ja nie wiem jaką jesteś osobą i tak dalej, wiecie o co chodzi, no to te podcasty nie są po to, żeby e, innowacyjny sposób, nie, Emil Lipski, e, reklama tak jak na takich serwisach, oczywiście takich, których kolega zawsze prosi o link, no to tam są słuchajcie reklamy, że jeden szybki sposób, jak coś tam można e, sobie zwiększyć. No to tutaj to nie jest, słuchajcie, to nie jest taki, to nigdy takich filmów na tym kanale nie będzie, że jeden temat, słuchajcie, idźcie na, idźcie na marketing i zarządzanie, góra pieniędzy, kariera, słuchajcie, szczyty, niesamowite życie, nie? I, i tak dalej, i tak dalej. Nigdzie tak nie ma, nikt wam tego nie powie, że ktoś wam mówi, że wyznał dla was recepty, że ten kierunek będzie najlepszy, słuchajcie, najlepsze co może być. Piszcie maturę teraz z matematyki rozszerzone i z fizyki, bo nauki ścisłe teraz są e, bardzo ważne i trendy. No okazuje się, że że w 2020 jakiś nietoperz, słuchajcie, wlatuje na, na, na salony, i się okazuje, że świat się wywraca do góry nogami. No i widzicie, jak to teraz się żyje dynamicznie w tym, w tych naszych, w tym naszym XXI wieku. To, że teraz ten kierunek się okazuje, sprawdzisz sobie, ten kierunek jest super, nie? No, nie, nie, łatwo się na niego dostać, nie ma problemu. Mój plan B. No, jeżeli się nie dostanę na tę uczelnię, to się dostanę na tę uczelnię. No, tylko się może okazać, że faktycznie za 10 lat w ogóle nie potrzebni są ludzie w tym kierunku, nie? To... To słuchajcie, ja bardzo mocno upraszam, ale faktycznie tak jest. My teraz tak dynamicznie żyjemy, że ten procent, który że co drugi Polak nie pracuje w zawodzie, ja myślę, że to będzie rosło. Ja osobiście myślę, że to będzie rosło, bo ludzie się przebranżawiają, że tutaj wiecie, ktoś, nie wiem, robi. robi jest tolarzem, nagle połowa osób chce być informatykami, nie wiadomo o co chodzi bootcampy, coś tam, słuchajcie no tam gdzie co pieniądze, tam od razu ludzie myślą teraz, żeby się zmienić profesję, żeby się coś, czegoś poduczyć i to dobrze no bo pod, na tym polega rozwój dlatego ten kanał słuchajcie będzie rósł, dlatego tych filmów na tym kanale będzie nieskończenie dużo bo ten świat jest tak dynamiczny i mm, zapominając o tym rozwoju zostajesz po prostu w tyle, to jest wyścig, to jest wyścig słuchajcie to jest wyścig o dobry wynik na maturze żeby być lepszy wynik niż inni, to jest wyścig o to, żeby dostać lepszą pracę. Niestety, żyjemy w erze konsumpcjonizmu i e, to się samo napędza, słuchajcie, to się samo napędza. Czyli ten wyścig o, o lepszą uczelnię, o to, że rodzice dzieci istną, idź tam, uczcie, idź tam, te książki. Musi być SGH tylko i wyłącznie jedyna uczelnia w kraju, która, która się liczy. No nie do końca, słuchajcie, nie do końca. No tak samo, jak i ludzie po zawodówce zarobią więcej niż, niż my magistrzy, jak to się nazywa, no, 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 ładnie mówi, nie? Magister MGR, no to też można powiedzieć, że jest że jest mgr magazynierem. Dzięki wielkie, słuchajcie, za dzisiaj. Ja myślę, że na tym kanale będziemy sobie i w tych podcastach, nie tylko podcastach, również filmikach na, na kanale Emil Lipski, będziemy sobie jeszcze mówić, no, nie w nieskończoność. Słuchajcie, tych materiałów będzie w nieskończoność, bo, bo to świat się tak zmienia, słuchajcie, że naprawdę jest o czym mówić i, i ten rozwój jest nieustanny. To nie jest tak, że się zrobisz dobrze, maturę i o, koniec. Tu macie dwa kolejne filmy dla oglądających na YouTubie em, spersonalizowane dla Was. Możecie kliknąć i od razu obejrzeć temat, który YouTube Wam zaproponował. Dzięki wielkiej i udanej niedzieli życzę. Cześć!